Wznawiam obrady sesji Rady Miejskiej w Myśliborzu dnia trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Punkt osiem trzy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych, przeciwdziałania narkomanii, uzależnień behawioralnych oraz przeciwdziałania przemocy domowej na terenie gminy Myślibórz na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przedstawiam projekt uchwały. Uchwała numer kolejny Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po podstawie prawnej Rada Miejska w Myśliborzu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się do realizacji zmianę gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych, przeciwdziałania narkomanii, uzależnień behawioralnych oraz przeciwdziałania przemocy w rodzinie na terenie gminy Myślibórz na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, stanowiącego załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Myśliborza. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy mają Państwo pytania do przedstawionego projektu uchwały? Ja nadmienię, że ta uchwała była nam bardzo szczegółowo omawiana na komisji wspólnej. Wszelkie wątpliwości zostały rozwiane, pyta- na pytania udzielono odpowiedzi. Przejdziemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto jest przeciw, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto się wstrzymał, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Aktualizacja chyba nie, nie ruszy. W głosowaniu nad projektem uchwały wzięło udział piętnastu radnych. piętnastu radnych było za przyjęciem projektu uchwały. Nikt z Państwa radnych nie był przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przejdziemy do punktu osiem cztery. To są te uchwały, które pierwsza, która została wprowadzona do porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr czterdzieści cztery łamane na trzysta trzydzieści dziewięć łamane na dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia, z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków położonych w granicach administracyjnych gminy Myślibórz.
Przedstawię projekt uchwały. Uchwała numer kolejny Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia trzynastego czerwca, czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po podstawie prawnej Rada Miejska w Myśliborzu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer czterdzieści cztery łamane na trzysta trzydzieści dziewięć łamane na dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków położonych w granicach administracyjnych gminy Myślibórz ulega zmianie. jeden. Paragraf sześć ustęp czwarty uchwały, który otrzymuje następujące, następujące brzmienie. Wnioski o udzielenie dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku składa się do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Paragraf drugi. Pozostałe postanowienia uchwały pozostają bez zmian. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Myśliborza. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zacho- Zachodniopomorskiego. Czy mają Państwo pytania do przedstawionego projektu uchwały? Nie ma. Przejdziemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto jest przeciw, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto się wstrzymał, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. W głosowaniu nad, za, w głosowaniu nad projektem uchwały wzięło udział piętnastu radnych, piętnastu radnych było za, nikt z Państwa radnych nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę. Dziękuję. Następny. Punkt osiem pięć. Podjęcie uchwały w sprawie przekazania środków finansowych na Fundusz Wsparcia Policji Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie z przeznaczeniem na dofinansowanie zakupu pojazdu służbowego nieoznakowanego na potrzeby Komendy Powiatowej Policji w Myśliborzu. Przedstawię projekt uchwały. Uchwała numer kolejny Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po podstawie prawnej Rada Miejska w Myśliborzu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przekazanie środków finansowych na Fundusz Wsparcia Policji prowadzony przez Komendanta Wojewódzkiego Policji w Szczecinie w wysokości dziewięćdziesięciu tysięcy złotych z przeznaczeniem na zakup pojazdu służbowego nieoznakowanego na potrzeby Komendy Powiatowej Policji w Myśliborzu. Paragraf drugi. Pomoc finansowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie udzielona w formie dotacji celowej. Paragraf trzeci. jeden. Szczegółowe warunki przekazania i rozliczenia dotacji określone zostaną w porozumieniu.
trzy dwa. Do zawarcia przedmiotowego porozumienia upoważnia się burmistrza Myśliborza. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Myśliborza. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy mają Państwo pytania i uwagi do przedstawionego projektu uchwały? To przejdźmy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto jest przeciw, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto się wstrzymał, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. W głosowaniu za, za przyjęciem projektu uchwały wzięło udział piętnastu radnych. Za przyjęciem projektu uchwały głosowało piętnastu radnych. Nikt z Państwa radnych nie był przeciwny, nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Rada przyjęła projekt uchwały. Kolejny punkt porządku obrad, punkt osiem sześć. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przedstawię projekt uchwały. Uchwała numer kolejny Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po podstawie prawnej Rada Miejska w Myśliborzu uchwala co następuje. Ja już tutaj pozwolę sobie nie odczytywać tej, tej całej uchwały, dlatego że to jest bardzo obszerne. Jeżeli, jeśli Państwo oczywiście pozwolą na to, bo te wszystkie informacje zostały nam przedstawione, były omówione podczas wspólnej komisji i jeśli można, to poproszę, czy mają Państwo pytania i uwagi do przedstawionego projektu uchwały. Jeśli nie ma, to przejdziemy do głosowania. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto jest przeciw, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto się wstrzymał, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział piętnastu radnych, trzynastu radnych było za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały. Nikt z Państwa radnych nie był przeciwny, dwie osoby wstrzymały się od głosu. Stwierdzam, że Rada przyjęła uchwałę w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Punkt osiem siedem. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Myślibórz na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Przedstawię projekt uchwały. Uchwała numer kolejny Rady Miejskiej w Myśliborzu z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po podstawie prawnej Rada Miejska uchwala co następuje.
Ta uchwała jest, jest wynikiem uchwały poprzedniej uchwały budżetowej i zmiany te, które naniesiono w uchwale budżetowej, muszą się być zawarte w wieloletniej prognozie finansowej gminy Myślibórz na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Też to jedno z drugiego wynika, dlatego przejdziemy od razu do głosowania. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto jest przeciwny, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. Kto się wstrzymał, proszę podnieść mandat do góry i użyć tabletu. W głosowaniu wzięło udział piętnastu radnych. Za przyjęciem projektu uchwały głosowało trzynastu radnych. Nikt z Państwa radnych nie był przeciw. Dwie osoby wstrzymały się od głosu. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę. Jesteśmy w punkcie dziewiątym porządku obrad. Zgłoszenie przez radnych interpelacji i zapytań. Proszę, zgłasza się pani radna Agnieszka Wasiewicz.
Dziękuję za głos. Chciałam złożyć jedną interpelację dotyczącą zainstalowania sygnalizacji świetlnej, świetlnej przy szkole numer trzy. Uważam, że to bardzo by poprawiło bezpieczeństwo. Przy szkole numer dwa dzisiaj to funkcjonuje i dzieciaki są bezpieczne w każdej porze, że tak powiem, dnia i nocy, czy są ferie, czy nie. Chciałabym prosić o zainstalowanie takich świateł przy szkole numer trzy z uwagi na to, że kierowcy, mimo tego, że jest ograniczenie prędkości, jest ten, ta sygnalizacja wskazująca prędkość, jeżdżą dość szybko, i, a dzieci korzystają z Orlika, więc bardzo proszę o rozważenie i zainstalowanie tej sygnalizacji. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Czy jeszcze jest ktoś? Nie widzę. Przechodzimy do punktu dziewiątego, przepraszam, dziesiątego. Sprawozdania burmistrza z pracy między sesjami. Czy mają Państwo pytania do przedłożonego sprawozdania? Proszę, pani radna Małgorzata Piwowarczyk.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Goście. Tutaj w naszej informacji jest taki punkt, że gmina Myślibórz otrzymała niespełna czterysta tysięcy złotych na dofinansowanie w ramach projektu Czyste Powietrze. Pytanie moje jest takie. Dlaczego tak mało? Bo na przykład gmina Barlinek otrzymała trzy miliony siedemset czterdzieści, a gmina Dębno milion sześćset dziesięć.
Proszę panią o odpowiedź panią naczelnik Danutę Downarowicz.
Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, Panie Burmistrzu. Wniosek, który składaliśmy do Wojewódzkiego Funduszu, był poprzedzony ankietami, które zbieraliśmy wśród mieszkańców, osoby, które są zainteresowane przystąpieniem do programu. Złożyło nam tylko czternaście osób, że jest zainteresowane przyznaniem, no, udziałem w tym programie i na podstawie tych czternastu ankiet został złożony wniosek do Wojewódzkiego Funduszu. Tam jedno z pytań w tym wniosku było, na podstawie czego oszacowana została ilość osób y, chcących skorzystać z programu. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Proszę pani Agnie- radna Agnieszka Wasiewicz.
Chciałam dopytać o realizację zadania remontowego, inwestycyjnego dotyczącego ulicy Kołobrzeskiej. <clears throat> Pojawiła się informacja w sprawozdaniu. Wiem, że jest realizowany jeden etap, nie wiem, czy to jest etap, czy część tylko drogi w ramach tego, tego zadania i chciałam się dopytać, czy założona jest wymiana kanalizacji sanitarnej, bo wiem, że mieszkańcy mają z tym ogromny problem, mają tam przepompownię, zalewa ich, czy w ramach remontu drogi przed położeniem nawierzchni będzie wymiana kanalizacji sanitarnej i czy to zadanie składa się z kilku etapów, bo wiem, że tylko część tej ulicy Kołobrzeskiej jest dzisiaj remontowana, co z dalszą częścią? Dziękuję.
Proszę o odpowiedź pana Pawła Kucharskiego.
Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni i Panie Burmistrzu, zgromadzeni goście. Teraz jest wykonywany pierwszy etap ulicy Kołobrzeskiej, wymiana nawierzchni. Pod gruntem, który był tam, ta, ta nawierzchnia z kruszywa, okazało się, że jest fun- i funkcjonuje kanalizacja odwadniająca tą drogę. Została ona udrożniona. Główna przyczyna zalewania mieszkańców właśnie była, wynikała z tego, że no nie była odprowadzana ta woda z drogi. Jest to już udrożnione, więc miejmy nadzieję, to co robimy teraz będzie funkcjonować. Jesteśmy przekonani, że to będzie funkcjonować. No i następnym etapem będzie wykonanie dalszego odcinka łączącego ulicę Kołobrzeską z ulicą Spokojną. Jesteśmy tutaj na tym etapie, jeszcze możemy kontrolować przebieg tej kanalizacji sanitarnej, ponieważ tam faktycznie były problemy ze spadkami na tych kanalizacjach. Jest to w tym momencie właśnie badane, czy jest możliwość korekty tych przyłączy kanalizacyjnych umożliwiające włączenie do sieci ponowne. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią radną Agnieszkę Wasiewicz.
<clears throat> Z tego, co pan mówi, to y, woda deszczowa będzie odprowadzona do kanalizacji ogólnospławnej. Y, Czy będzie jakaś nawierzchnia prze, przenikalna? Y, Jak to państwo chcą rozwiązać, bo ilość wody deszczowej, która, która się pojawi po utwardzeniu tej, tej powierzchni, myślę, że będzie powodem do tego, że mieszkańcy będą zalewani. No chyba że państwo przewidują rozdzielenie kanalizacji i stworzenie kanalizacji deszczowej.
Kanalizacja deszczowa, która została odsłonięta, jest, jest, nie jest włączona do kanalizacji deszczowej, ona, o, o, przepraszam, do ogólnospławnej. Jest to system odwadniający drogę do przydrożnego rowu, natomiast cała nawierzchnia drogi jest nawierzchnią przepuszczalną z kostki tak zwanej ekokwadrat, która wchłania nadmiar wody opadowej pod, pod, do gruntu po prostu. Dziękuję.
Dziękuję. Jeśli nie ma pytań, to ja chciałabym zapytać, bo ponieważ w sprawozdaniu w zakresie funduszy zewnętrznych przygotowano, złożono wniosek o dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach Sportowej Polski, Program Rozwoju Lokalnej Infrastruktury Sportowej, <clears throat> przepraszam, edycja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Proszę mi podać, jakie obiekty sportowe są brane pod uwagę, jeśli uzyskamy dofinansowanie z tego programu? Poproszę o odpowiedź panią kierownik Anię Wesołowską.
Pani Przewodnicząca, Panie, Panowie Radni, Szanowni Państwo. W ramach tego naboru złożyliśmy dofinansowanie, wymianę nawierzchni kortów tenisowych, wymianę nawierzchni w boisku przy Szkole Podstawowej numer dwa, boisko w Lasku Wierzbnickim i w Sulimierzu, w Sulimierzu szatnie, budynek szatniowy przy boisku.
Bardzo dziękuję. Bardzo mnie to cieszy. Jeśli nie ma już pytań, to przejdziemy do punktu jedenastego porządku obrad, sprawy bieżące. Chciałam, mam tu dla Państwa dwa komunikaty. Jeden komunikat jeszcze tutaj poproszę o odpowiedź do komunikatu pana burmistrza. Pierwszy, informuję, że najbliższą sesję Rady planuję zwołać w miesiącu sierpniu. Drugą informację poproszę pana burmistrza o informację o zebraniach wiejskich i wyborach sołtysów, bo tutaj też taką odpowiedź prosiła pani radna Barbara Rozwadowska.
Jeśli pani przewodnicząca pozwoli, poproszę panią sekretarz Ewę Furkiewicz.
Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, przedstawię informacje statystyczne dotyczące zebrań wiejskich. Zebrania odbywały się w terminie od dwudziestego maja do ósmego czerwca tego roku. We wskazanym terminie odbyło się dwadzieścia dziewięć zebrań. W szesnastu sołectwach zebranie odbyło się w pierwszym terminie, zaś w trzynastu w drugim terminie. Jeżeli chodzi o frekwencję, to uprawnionych było sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt osiem osób, a wzięło udział w zebraniach tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć, więc średnia to jest dwadzieścia jeden, ale w, w poszczególnych sołectwach było różnie. Jeżeli chodzi o niską frekwencję, nie przekraczającą dziesięć procent, to były to na przykład Golenice, Rów. Natomiast jeżeli chodzi o dużą frekwencję, to Prądnik, Gryżyno i Wierzbówek przekroczyło pięćdziesiąt procent uprawnionych. Kandydowało na sołtysów czterdzieści osób. Na kolejną kadencję wybrano czternastu sołtysów, piętnastu sołtysów przejęło stery jako pierwszą kadencję. Jeżeli chodzi o rady sołeckie, to zgodnie z paragrafem dwadzieścia trzy statutu Rada liczy od trzech do siedmiu członków, z zastrzeżeniem, że w skład rady wchodzi sołtys. W dwudziestu sołectwach zostało wybranych sto sześćdziesiąt członków rad sołeckich. Bez sołtysa jest to sto trzydzieści jeden osób. Ja z tego miejsca serdecznie pragnę podziękować pań, panom i paniom radnym za sprawne przeprowadzenie zebrań, również pracownikom urzędu, ale również mieszkańcom poszczególnych sołectw, którzy przyjęli nas no, jak gospodarze, z czego się serdecznie cieszę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ja również z okazji kończącego się roku szkolnego w imieniu samorządu gminy Myślibórz składam serdeczne podziękowania dyrekcji, dyrekcjom, nauczycielom, pracownikom szkół oraz rodzicom za zaangażowanie i wysiłek włożony w kształcenie i wychowanie młodego pokolenia. Uczniom gratulujemy uzyskanych osiągnięć, które są potwierdzeniem ciężkiej pracy. I życzymy bezpiecznych, słonecznych wakacji, wspaniałego wypoczynku, uśmiechu na co dzień oraz szczęśliwego powrotu do szkoły. Punkt dwunasty porządku obrad. Zamknięcie sesji. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady trzeciej sesji Rady Miejskiej. Dziękuję.